Całe to skrzyżowanie przy Castoramie miało być kiedyś, to jeszcze plany były za czasów Gierka, ono miało być bezkolizyjne. Estakada miała się zaczynać tutaj, tu koło Aldiego i przechodzić nad torami jednym ciągiem, prawda? A na ulicę Grunwaldzką wjazd miał być bezkolizyjny. A w miejscach, gdzie stoi dzisiaj Castorama, czy tam stoi McDonald's, tam teren został wykupiony przez państwo, domy zostały wyburzone i tam miały powstać estakady, wjazdy, ślimaki w to miejsce. Zamiast tego zbudowano sobie taki byle jaki most, który teraz już jest naprawiany po paru latach, kilkunastu latach użytkowania. A na to miejsce Castoramy, te sprawy i porządnego skrzyżowania nie ma. A plany były <clears throat> inne za Gierka. Tutaj po tym miejscu widać, że kiedy szła powódź, to tutaj nikt tego miejsca nie bronił na dobrą sprawę. Tu nie ma żadnych śladów po workach, nic takiego, tu się woda swobodnie wlewała. Bo ja rozmawiałem z ludźmi, którzy byli na zakupach w Biedronce akurat i widzieli, jak woda wylewa się spod, tam z tyłu, gdzie były paczkomaty InPostu. Tam już się woda wylewała. To było w ciągu dnia, nikt nie zareagował w ogóle na to. A później wlało się, zalało Sobieskiego, zalało Aldiego, zalało Biedronkę. I tam nie ma ani w ogóle śladów, a tam wystarczyło niewiele worków <clears throat> w tą wyrwę położyć. Prawda. I to nie jest wyrwa, że powódź to zrobiła, tam jest po prostu takie naturalne obniżenie terenu. To można było zabezpieczyć i nie byłoby takich szkód. Pierwsza sprawa, którą trzeba tu zrobić, to wypompować tą wodę i udrożnić studzienki odpływowe stąd, bo samo odpompowanie niczego nie zmieni, bo po deszczu znowu tu się woda nazbiera. A to przejście jest bardzo często i gęsto używane przez ludzi rowerzystów i ludzi z dziećmi. Tu przechodzą, teraz jest od paru tygodni to nieczynne, bo nikomu się po powodzi nie chce <clears throat> tego uprzątnąć. Tak samo jak ten bałagan na ścieżce rowerowej. Jeden pas to jest ścieżka rowerowa, drugi pas ścieżka dla pieszych, a bałagan w ogóle nic nie posprzątane przez kilka tygodni. Tak zupełnie jakby ktoś zapomniał o tym miejscu. To jest nieprawdopodobne coś takiego. Ja mówię, już w latach 70. ulice Mostowa, Pijarska były zalewane, nie pamiętam ile razy, dwu, trzykrotnie. I woda zawsze tam się spiętrzała przed mostem, cofała się i wylewała na ulicę. Od tamtego czasu, tam jest ładny teren zalewowy, ale tam są krzaki, śmieci, całe pnie leżą, to wszystko spowalnia wodę, a zaraz za mostem jest wypłycenie rzeki, prawda? Więc ona się spiętrza i cofa się mocno do tyłu. Gdyby tamten teren zalewowy nie był tak zarośnięty, był jakoś zagospodarowany, być może, że nie byłoby takich efektów jak teraz. Ale nikt o to nie dba.